A jakie?
Halo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Emil Sid Warkowski. E, przed nami kolejne spotkanie w Gekonie. Tym razem zmierzą się dwie zacne drużyny, Pyszu Aces i Embrace Your Dreams. A jest ze mną Rojo. Rojo, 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 Rojo.
Już czekaj, jeszcze. Powiedz, jak się ustawiam wszyscy, ja wejdę na spectata.
Tak, em, jesteśmy on-line. E, z nami też jest iTrodzik, siema.
Ema?
I za chwilkę powinniśmy ruszyć. Brakuje tylko dwóch zawodników. Już jednego. Sprawdźmy, jak to działa na streamie. Wszystko jest ok. Chyba tak, wszystko działa. No, tak jak wczoraj, jest to mecz best of three, czyli trzeba wygrać dwa pojedynki. Mm, Zawodnicy już prawie gotowi. Rojo też jest gotowy.
Oczywiście. Gotowy do tego, żeby poprowadzić ten mecz.
Zwarty.
Mam nadzieję, jak najlepszy na widowisko. Także zobaczymy.
Jeszcze jedna osoba brakuje w lobby i najprawdopodobniej będziemy gotowi, żeby startować. Przypominamy mecz Pyszu Aces, Aces versus Embrace Your Dreams. Zapowiada się bardzo ciekawa rywalizacja.
No to już nie ma takiej losowości, mam nadzieję, jak w eliminacjach z drastyczną różnicą, z drastyczną różnicą poziomu. Mam nadzieję, że tym razem będzie widowisko pełne wrażeń. Z obu stron oczywiście, z obu stron.
Tak jest. Jeszcze w dzisiaj niedziela, w nadchodzącym tygodniu jeszcze też zapraszamy na parę streamów bodajże, tak Emilu?
Tak, tak, tak.
Potwierdź to.
Oczywiście.
Potwierdź to. No.
Potwierdzam.
Dobrze, dziękuję.
Tak,
Także, także to będzie jedna ósma i potem już będą ćwierćfinały. Także to wszystko będzie gdzieś podawane na Facebooku, na stronie. Na pewno będą informacje kiedy, jakie mecze będziecie mogli śledzić swoich faworytów, czy, czy drużyny, którym kibicujecie.
tak, tak, tak. Zachęcamy do e, polubienia fanpage'a naszego, na którym e, najszybciej da się czegokolwiek dowiedzieć. Turniej Gekon. Jest to faza jedna ósma już. Mm.
Już parę meczy zostało także rozegrane, tam wiemy, że, że już trzy drużyny awansowały dalej. Dzisiaj, dzisiaj dowiemy się o tej czwartej. No i w nadchodzącym tygodniu w, w, do piątku bodajże każdego dnia będzie jeden z pozostałych meczy, więc zostanie wyłoniona ta finałowa ósemka.
I czekamy. First pickiem mają Pyszu Aces w pierwszym meczu. Zobaczymy, czy wykorzystają tą lekką przewagę. Jakie postacie może obstawiasz, Rojo? Popularne mety.
No, ale co, czy wezmą, czy, czy spikują?
Tak, ostatnio widzę strasznie Twitcha. On jest tak naprawdę taki O P po tym reworku.
No, Twitch, Twitch naprawdę w tym momencie bryluje, myślę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno jeden z pików, o którego będą się biły drużyny. Nie wiemy, czy, czy, czy to będzie, że tak powiem, pójdą normalne lane, czy będą jakieś swapy, jakieś rotacje, może a, zmiany pozycji, także zobaczymy.
No także jeżeli chodzi o botlane, no to na pewno Twitch. Jeżeli chodzi o supporta, to na pewno zobaczymy Brauma, zbanowanego bądź wziętego. Wydaje mi się, że w tym momencie naprawdę niszczy wszystko, co się da. Jeszcze jeżeli gracze grali nim parę gier, no to na pewno są na tyle wprawieni, wprawieni, żeby pokazać jego prawdziwą siłę, moc. Jak to się robi, jak się gra tym mężczyzną z wąsem. Dlatego wydaje mi się, że bardziej jakieś utility supports,
Tym...
typu Thresh, typu może Lulu, na pewno Morgana się pojawi. Tego, ewentualnie Karma, no to tak już standardowo całkowicie. No więc no midlanerzy to jest bardzo dużo, bardzo różnorodnych, dlatego wydaje mi się, że nie będzie wybanowanych, ale na pewno contest będzie bardzo duży o, o Yasuo i o LeBlanc, bo to na pewno dwa najsilniejsze w tym momencie piki. Też zależy, co kto lubi. Niektórzy lubią takich właśnie asasinów, a niektórzy lubią jakieś safe piki typu Nidalee czy Ziggs, wolą trzymać się z tyłu, bijać przeciwnika i wykorzystać tą przewagę. No zobaczymy, czy pojawi się może Soraka, może Ryze, może jakiś inny niestandardowy midlaner, top laner.
Soraka top, to zawsze dobra.
Dokładnie. No także to, to wszystko przed nami. Za chwilę, za chwilę myślę, już, już obie drużyny są w pełnej gotowości, poustawiane pięknie, ładnie. My jesteśmy gotowi, obie drużyny są gotowe, także
Niech zadzieje się magia.
dokładnie, niech zadzieje się magia jedna ósma na turnieju Gekon, Pyszu Aces versus Embrace Your Dreams.
E, myślałem, że ten nowy champion będzie taki bardziej O P z tym jego e, stakowanym e, pasywem i stunem. Myślałem, że to będzie po prostu masakra. Tak trochę to zbalansowali. No i jesteśmy w Champion Select.
No nie wiem, czy jest zbalansowany w tym momencie. To jest naprawdę taki tricky, tricky champion. Jeżeli potrafisz nim grać, jeżeli potrafisz wykorzystać w stu procentach jego siłę, a tym bardziej jeżeli twoi teammatesi potrafią wykorzystać jego siłę, no to można zrobić z niego naprawdę wielki pożytek. No i już gra ruszyła, widzimy pierwszy ban. Drużyna Pyszu Aces zdecydowała się na zbanowanie Zeda. Widocznie laner Embrace Your Dreams grał nim bardzo dużo, albo po prostu nie lubią tego rodzaju asasinów, nie lubią grać przeciwko takim postaciom. Natomiast Embrace Your Dreams zdecydowało się na zbanowanie Vi, czyli heavy engage junglera, który raczej nie ganguje często, ale jak ganguje, to ganguje bardzo skutecznie, szczególnie po szóstym levelu. Jej super umiejętność jest naprawdę potężna i potrafi zadać bardzo dużo damage'u, no i przede wszystkim zlokować tego przeciwnika.
którego gankuje w miejscu na duży czas, żeby go wysadzić. Pyszu Aces kontynuują bany Leoną oraz Elise, więc zbanowali jednego z junglerów, zbanowali panią Pajęczycę oraz Leona, czyli supporta, który posiada bardzo dużo C C. Widocznie nie lubią nią grać, nie lubią grać przeciwko niej. Jak najbardziej to szanujemy. Natomiast Embrace Your Dreams obok Vi zbanowali LeBlanc, więc kolejny midlaner, ten, o którym mówiłem, że na pewno będą się bić o tego bana. No i zobaczymy, jest, tak jak mówiłem, Braum zbanowany, nie zobaczymy go przynajmniej w tej pierwszej grze. No i od razu Pyszu Aces zdecydowali się na piknięcie Lee Sina. Zbanowana Vi, zbanowany Elise. Szybki pik Lee Sina, na pewno komfortowo musi się na nim czuć jungler drużyny Pyszu Aces. Embrace Your Dreams odpowiada od razu z lokowanym Lucianem. Bardzo szybko, no to nie była trudna decyzja, to, to była bardzo łatwa decyzja. No i czy zobaczymy także Ziggsa, czyli tak jest, Ziggs wraz z Lucianem, czyli dosyć safe picki, komfortowo się czuje pewnie a A P carry drużyny Embrace Your Dreams pikuje Ziggsa, no i zobaczymy, najprawdopodobniej na niego wystąpi na midlane Nidalee. Wiemy, że Nidalee potrafi być upierdliwa, ma heala, ma olbrzymiego sustaina, no ale early game zadecyduje, czy Ziggs będzie potrafił przepchnąć Nidalee, czy, czy ona będzie w stanie lądować jakieś dzidy prosto na twarzy małego Yordla. Obok Nidalee zobaczymy także Jaxa, więc mamy już od górnej poprzez dżunglę i midlane'a wszystkie trzy piki. Botlane zdecydowali się na piknięcie na samym końcu, a na toplane zobaczymy Jaxa, czyli potężnego carry w lejcie, postrach wszystkich toplanerów i w ogóle wszystkich, wszystkich postaci w lejcie. No ale najprawdopodobniej na niego wystąpi Renekton. No wiemy, Renekton jest naturalną kontrą, ale trzeba dobrze zagrać tym Renektonem. Myślę, że pick Lee Sina jest bardzo kluczowy przy piku Jaxa, gdyż Lee Sin to early game'owy, gankujący bardzo często jungler i myślę, że może tam dać dużą przewagę, szczególnie na pierwszych levelach, kiedy jeszcze Renekton, który będzie toczył bój przeciwko Jaxowi, nie będzie aż tak silny, nie będzie posiadał aż tak dużego damage'u, no to wtedy właśnie Lee Sin może przyjść, może zgankować, może zapewnić tą olbrzymią przewagę, przewagę swojemu koledze z drużyny. Drużyna Embrace Your Dreams uzupełnia botlane najprawdopodobniej, chociaż zobaczymy, gdzie wystąpi Soraka. Najprawdopodobniej botlane wraz z Lucianem. Na topie Renekton, na midzie Ziggs, no i zobaczymy. Najprawdopodobniej będzie pick junglera.
Uuu, fajny by był.
Chyba że zobaczymy coś nietypowego jak jungle Soraka.
<laughs> Poppy. <laughs> Poppy na top, no moc.
Tak, Emil się tutaj śmieje. No Poppy też, bardzo by chciał zobaczyć. Tak jest, Poppy zlokowana. No, jestem bardzo zaskoczony. Nie, ale jeden z graczy opuszcza grę, widocznie coś mi skliknął.
Nie wiem, o co chodzi. No, dziwna sytuacja. A, dokładnie. Nie miał jak piknąć junglera, więc no, piknął Poppy jako Jarvana, dlatego będzie to wznowione, więc to nie będzie Poppy, to będzie Jarvan jako jungler.
Placeholder, tak? Tak zwany.
Dokładnie, no nie miał, no nie wiem, ja nie jestem za tym. Jeżeli gracz nie ma, że tak powiem, piku, którego powinien piknąć, no to wydaje mi się, że nie powinno być takich rzeczy, no ale to już ustalenia między drużynami. Dokładnie, to jest tryb draftowy, no tutaj powinno pójść, pójść, pójść to tak powiem sprawiedliwie.
Tak, zobaczymy te same. Co?
No ban raczej nie zobaczymy tych samych, oni banują po prostu jak leci.
<laughs> Tak, te same piki.
Najprawdopodobniej zobaczymy Alistara, Amumu i Anivię zbanowaną, czyli pierwsze sześć czempionów, żeby poszło jak najszybciej, no, natomiast potem już zostanie wszystko piknięte, tak jak to, że tak powiem, będzie już rozgrywane normalnie. Jeszcze raz, bardzo szybko teraz gracze zrobią to, co robili przed chwilą. Tak jest, na sto procent wiemy, że na dżungli będzie Jarvan, a na bocie jednak Soraka, więc to będzie support Soraka, to nie będzie mid Soraka, to nie będzie top Soraka. No, zobaczymy, jak się sprawdzi Soraka na supporcie, bo wiemy, że o wiele lepszy, lepiej sprawuje się na jakichś innych pozycjach, kiedy ma dosyć dużo A P, kiedy może leczyć jeszcze bardziej, jeszcze skuteczniej z swoich teammateów, a oprócz tego zadać potężny damage ze Starfall. Nie będzie tego czynić. Na pewno będzie obniżać Magic Resist przeciwników, ten shred, no ale heal na pewno też będzie uprzykrzający życie. No musieli piknąć jakiegoś heala, jakiegoś sustaina, no przeciwnicy mają Nidale, która także ma heala, ona natomiast będzie A P carry, więc będzie miała dosyć dużo damage, no i wiemy, jak kluczowe są speary w danym momencie. No a heal Soraki może pomóc w tym, żeby jednak utrzymać przy życiu swego teammate'a, który zostanie trafiony. Więc reasumując, zobaczymy na topie Jaxa kontra Renektona, w dżungli będzie Lee Sin oraz Jarvan, na midzie Dali i Ziggs, na, na bocie Jinx z Threshem oraz Lucian z Soraką. Soraka będzie mogła także zapewniać dużo many Lucianowi, który na początku wiemy, że, że bardzo dużo jej potrzebuje, żeby mocno się tradować z przeciwnikami. Natomiast tutaj podoba mi się botlane drużyny Pyszu Aces, gdyż Jinx bez mechanizmów ucieczki bardzo dobrze sprawdza się z Threshem, który, który posiada Dark Passage. To myślę będzie ta, ta współpraca będzie kluczowa, na, żeby, żeby uratować skórę Jinx, bądź żeby zapewnić jakieś dobre ganki ze strony Wiemy, że Dark Passage także może być użyty ofensywnie, defensywnie, żeby pokazać wizję, no także dużo użyć. Zobaczymy, jak Wilk Kuba w jego rękach, jak będzie wyglądać ten pick Thresha. Widzimy także już summonery. Drużyna Pyszu Aces zdecydowała się bardziej ofensywne summonery, oprócz Jaxa, który ma teleporta, to i Nidalee, i Thresh posiadają Ignite'a, natomiast Jinx standardowo, jak każdy A D carry w obecnej mecie, posiada heala. Tak samo heala posiada Lucian, ale heala także posiada Ziggs, także jeszcze więcej e, heala, jeszcze więcej możliwości healowania. No a Soraka standardowo poszła w Exhausta, którego nie posiada drużyna Pyszu Aces, no jest kogo exhaustować, jest Jinx, jest Jax, jest także Lee Sin, także będzie sporo tutaj do roboty. Dwie minutki delaya. Podoba mi, no obie, obie drużyny mają dobry siege comp, lepszy chyba engage ma mimo wszystko na Embrace Your Dreams, oni mają Jarvana, który może zblokować, oprócz tego może to być sfollowowane jakimś silencem ze strony Soraki, jeszcze Ziggs może tam podbić przeciwnika, zadać potężny damage z Mega Inferno Bomb. The Culling także będzie kluczowe na pewno. No i ta kompozycja jest, wydaje mi się, bardziej przemawiająca za teamfightami w mid-game, natomiast tutaj posiadając na dużym bardzo range'u Jinx, na dobrym poke'u Nidalee, no to ta kompozycja zdecydowanie late game'owa drużyny Pyszu Aces, tym bardziej, że posiadają Jaxa i na pewno będzie bestią w late'cie. Jeżeli zdecyduje się na split pushowanie, czy, czy też po prostu walkę pięć na pięć, no to na pewno jakaś dzida trafiona zadziała bardzo dobrze. Chwila muzyczki, pewnie Emil was tam czymś uraczy, ja na chwilę jeszcze F K i za chwilę wracamy z meczem.